Cena zestawu 59,99. Zestaw czterech kosmetyków. Tusz do rzęs, olejek, cień do powiek w płynie, woda perfumowana. Cena zestawu 59,99. Zestaw trzech kosmetyków. Cień do powiek w kredce, maseczka do twarzy, woda perfumowana Incandessence. Cena zestawu 59,99. Zestaw czterech perfumetek. Attraction, Far Away, If True, Today Always. Cena czterech perfumetek 49,99. Zestaw dwóch kosmetyków. Kredka plus tusz do rzęs. Cena zestawu 21,99. Nowość w Avon Encanto Inspiring. Zestaw trzech kosmetyków. Balsam do ciała, krem do rąk i mgiełka do ciała. Cena zestawu 49,99. W każdym zestawie dwa kosmetyki. Balsam do ciała plus żel pod prysznic. Pierwszy zestaw regenerujący kokos, drugi odżywcze kakao i trzeci lawenda. Każdy zestaw po 17,99. Avon Premier Lux. Zestaw dwóch kosmetyków za 39,99, czyli tusz plus puder lub tusz plus odżywcza pomadka za 29,99. No dobra, to by było na tyle. Jeżeli ktoś będzie chciał zobaczyć ten Avon mini katalog, to proszę dać mi znać. Do widzenia.